Oreste Ceri, święty Filip Neri. Życiorys anegdotyczny. Część piętnasta. Założenie Zgromadzenia Kamilianów. Camillo de Lellis przybył do Rzymu po raz drugi z okazji jubileuszu tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku razem z wieloma pielgrzymami. Młody, ubogi, niewykształcony, poznał Filipa w szpitalu Giacomo, gdzie święty odwiedzał chorych i powierzył się jego kierownictwu duchowemu. Potem studiował, mając już trzydzieści dwa lata, w Collegio Romano, po czym uczęszczał na wykłady z teologii i został wyświęcony na kapłana. Mieszkając w Giacomo i biorąc udział z Filipem w odwiedzaniu szpitali, Camillo odczuwał bardzo żywe pragnienie poświęcenia swojego życia służbie chorym. Często chciał iść za natchnieniami swojego serca, nawet wbrew woli Filipa. Święty z uśmiechem odradzał mu wstępowania do zakonu kapucynów, ale Camillo, człowiek o silnym charakterze, chciał tam ponownie wypróbować siebie. Jednak ojciec miał rację i duchowy syn powrócił do niego. Pomyślał wtedy o poświęceniu się wyłącznie opiece nad chorymi w szpitalach, spędzając dnie i noce przy ich łożach, oraz opracował pomysł założenia zakonu sług chorych. Widząc niepewność w wyborze stanu, Filip przeciwstawił się w pierwszej chwili również takiej instytucji, mówiąc, że jest on człowiekiem umysłowo ograniczonym i bez dostatecznego wykształcenia, dlatego nigdy nie będzie ani zdolnym, ani odpowiednim do kierowania ludźmi tworzącymi zgromadzenie. Ale święty pochodzący z Abruzów, pełen ognia i porywów, nie potrafił oprzeć się swoim szlachetnym aspiracjom i wybrawszy sobie kilku uczniów, dał początek swojemu dziełu. Filip w następstwie tego faktu, oświecony przez Boga odnośnie nowej fundacji, uznał ją jako dzieło Boże. Święty starzec, zarzucając pewnego dnia drżące ramiona na szyję Kamilla, powiedział mu: Ojcze, naprawdę sukces tego dzieła jest cudem i nie zostało ono dokonane za pomocą środków naturalnych lub ludzkiej wiedzy. Pewnego razu, widząc w szpitalu dwóch uczniów Lellisa, którzy opiekowali się chorymi, spostrzegł obok każdego z nich anioła, który podpowiadał im sposób polecenia Bogu duszy ciężej chorych. Przez to Bóg pokazał, że upodobał sobie ich dzieło, które przez wieki prowadziło i pocieszało bardzo wiele dusz w ich pielgrzymce do wieczności. Możemy zakończyć pięknymi słowami ojca Vanti, Kamilianina. Również święci, będąc posłusznymi różnym natchnieniom, wiele razy dają sobie wzajemnie, chociaż mimowolnie, powody do cierpienia.
Widzi na odległość. Pewnego rana Cesare Baronio zjawił się w pokoju Filipa, aby się wyspowiadać. Święty zmierzył go wzrokiem od głowy do stóp i znienacka powiedział do niego: biegnij natychmiast do szpitala Santo Spirito i nie ociągaj się ani chwili. Wysłucham cię innym razem. W tej chwili chorzy odpoczywają i nie potrzebują niczego, odpowiedział uczeń. Ale święty powtórzył mu energicznym tonem: biegnij szybko teraz, bowiem nie ma czasu na dyskusję. Poczciwy Cezare, który nie potrafił wytłumaczyć sobie tak niespodziewanego polecenia, biegł przez ulicę szybko jak tylko potrafił, myśląc: aby mi wydać taki rozkaz, musi być tego jakaś przyczyna. Kiedy całkowicie zdyszany przybył do szpitala, został natychmiast wezwany do ubogiego chorego, który rzężąc w agonii, błagał o udzielenie mu sakramentów. Baroniusz przywołał natychmiast księdza, który udzielił mu sakramentu namaszczenia i przygotował go do dobrej śmierci. Potem pozostał, aby opiekować się nim i nie oddalił się od łóżka umierającego, aż zobaczył, że pogodnie oddał ducha. Po powrocie opowiedział ten przypadek świętemu, który go upomniał, mówiąc: na drugi raz naucz się być mi posłusznym bez dyskutowania. Odwiedziny siedmiu kościołów. W dni świąteczne Filip wyruszał na zwyczajowe spacery. Prowadził z sobą małą grupę penitentów. Liczba uczestników wciąż się w drodze powiększała przez przyłączanie się pewnych grup młodzieży. Cele wędrówek były najrozmaitsze. Otwarte tereny, Janiculum, termy Dioklecjana, Minerwa lub Kapucyni. Przedsięwzięcie podobało się tak bardzo, że każdej niedzieli gromadzili się liczni wierni. W takiej sytuacji Filip postanowił nadać spacerom charakter religijnej pielgrzymki, w sposób, który by przyniósł odprężenie dla ciała i korzyść dla duszy. Święty organizował te wycieczki zwłaszcza po to, aby odciągać dobrych ludzi od niebezpieczeństw karnawału. Odwiedzano katakumby i najsławniejsze bazyliki rzymskie. Podczas spaceru radosny nastrój wywołany wesołymi piosenkami i muzyką był przeplatany modlitwami i krótkimi naukami moralnymi. Gdy odwiedzali miejsca pełne starożytnych pamiątek chrześcijańskich, Filip zatrzymywał się z wiernymi, aby modlić się na grobach męczenników, wspominając o ich ofierze. Pielgrzymka rozpoczynała się od nawiedzenia bazyliki świętego Piotra. Następnie pochód szedł dalej pieszo aż do bazyliki świętego Pawła. Podczas pięknych dni wiosennych pielgrzymi cieszyli się urokiem rzymskich okolic, pełnych świętych pamiątek i radosnej poezji. Od świętego Pawła ulicą, która jeszcze dzisiaj nosi nazwę Siedmiu Kościołów, kierowano się do świętego Sebastiana.
W południe liczna gromada pielgrzymów zatrzymywała się pod gołym niebem w zielonych ogrodach Villa Celimontana, aby spożyć skromny posiłek. Wszyscy siedząc na trawie, zbratani ze sobą, biedni i bogaci, byli częstowani chlebem, winem, jajkiem, oliwkami oraz kilku plasterkami niezbędnego rzymskiego salami. Muzycy w tej grupie pod kierownictwem Animucilli lub Palestriny urządzali koncert, wykonując różne pieśni i motety. Często chłopczyk wyuczony przez Filipa recytował kwieciste i pełne uroku kazanie, nazywane przemówieniem dziecka. Po wesołym spędzeniu około dwóch godzin na rozrywce i odpoczynku, towarzystwo podejmowało drogę do świętego Jana na Laternie, do Bazyliki Matki Chrześcijaństwa, zawsze przy śpiewie laudów oraz charakterystycznego hymnu skomponowanego na tę okazję przez świętego Marność nad marnościami. Od świętego Jana szli do Świętego Krzyża Jerozolimskiego, gdzie pielgrzymi zatrzymywali się, aby uczcić drzewo krzyża. Po nawiedzeniu Bazyliki Świętego Wawrzyńca pielgrzymka kończyła się wieczorem u Matki Bożej Większej wygłoszeniem ostatniego przemówienia i zaśpiewaniem pięknego motetu ku czci Matki Bożej. Z wspomnieniem chwalebnych męczenników świętego Piotra, świętego Pawła, świętego Jana, świętego Wawrzyńca, świętego Sebastiana łączyły się myśli o Jezusie i Maryi, która ożywiała święte uczucia w sercach pielgrzymów. W tej pobożnej praktyce brali udział wmieszani pomiędzy wiernych kardynałowie, prałaci i zakonnicy, którzy budowali swoim dobrym przykładem i swoją pobożnością. Genialna inicjatywa Filipa okazywała się zawsze przyciągającą i owocną, ponieważ panowały w niej religijny pogodny nastrój i czysta radość pełna świeżości i życia. Oratorium. Penitenci Filipa, którzy codziennie uczęszczali do kościoła San Girolamo, gdzie oddawali się praktykom pobożności, po południu pozostawali sami i groziło im utracenie uzyskanych rano korzyści duchowych. Żeby nie pozostawiać ich samych sobie, Filip zapraszał najgorliwszych, aby powracali do niego. Przyjmował ich w swoim pokoju i siedząc na łóżku lub na skrzyni, która służyła mu do przechowywania ubrań, mówił im w gorących słowach o Bogu, jak dyktowało mu serce. Gdy święty mówił, widziano, jak drżał i trząsł się tak bardzo, że to drżenie udzielało się wszystkim przedmiotom w pokoju. Kiedy czuł się zmęczony lub osłabł mu głos, zapraszał do zabrania głosu któregoś z obecnych młodych ludzi. I tak oto zaczęły kształtować się rozmowy i dyskusje na budujące tematy. Z czasem wprowadził na te popołudniowe spotkania lekturę kilku wierszy z Ewangelii lub niektórych urywków z życiorysów świętych, z których czerpano okazję do bardziej urozmaiconych tematów. Po rozmowie w pokoju Filip prowadził penitentów na spacer na świeżym powietrzu. Między gaje Villa Matei, gdzie jeszcze dzisiaj można oglądać ławkę, na której święty odpoczywał, rozprawiając o sprawach duchowych. Niekiedy później towarzystwo udawało się do kościołów miasta, szczególnie do Minerwy. Wieczorem, gdy się ściemniało, wracano do San Girolamo na wspólne modlitwy.
Lecz pokój świętego z powodu ustawicznego zwiększenia się liczby penitentów stał się niewystarczający na to, aby pomieścić wszystkich. Trzeba więc było zająć drugi pokój. Jednakże również ten szybko stał się zbyt ciasny. Wtedy, nie znajdując innego wolnego pomieszczenia, Filip zaadaptował dla siebie obszerną przestrzeń na strychu kościoła. Nowy lokal został uporządkowany jak najlepiej się dało i przyjął nazwę Oratorium. Było to w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym, w roku, w którym zostały położone fundamenty pod dzieło oratorium, mając swoją kolebkę w San Girolamo. Wielki napływ ludzi na kazania zmusiły w następstwie Filipa do ustanowienia pewnej reguły. Teraz nie była już możliwa konferencja z tak wielu rozmówcami i wtedy zarządził, aby kolejno któryś z obecnych młodych ludzi opowiadał jakąś budującą historię, która służyłaby za temat do dyskusji. Modlitwy w dalszym ciągu odmawiano po powrocie z wieczornego spaceru. W niedzielę i dni świąteczne odbywały się zebrania poranne. Penitenci wyspowiadani i po przyjęciu Komunii Świętej, po odmówieniu modlitw oratorium, udawali się ze świętym do szpitali San Spirito lub San Giovanni in Laterano, aby zanieść tam słodycze i usługiwać chorym. Oratorium stało się w ten sposób gorejącą kuźnią, w której dusze, rozwijając się do rzetelnej pobożności, ćwiczyły się również w dziełach opieki społecznej nad ubogimi i chorymi.